Dzisiaj mamy 17. dzień kalendarza adwentowego. Największa przewaga nad drugim miejscem w historii zimowych Igrzysk Olimpijskich. Naprawdę w historii zimowych sportów widzieliśmy duże, w przypadku skoków narciarskich i innych, a w przypadku zimowych Igrzysk Olimpijskich, jak to się prezentuje? Największą przewagę w historii wypracował Kjetil Andre Aamodt w super kombinacji, wygrywając z ogromną różnicą czasową, a najbardziej dominującą drużyną kanadyjskie hokeistki, które potrafiły wygrać mecze różnicą nawet kilkunastu goli, gdzie w przypadku hokeja nie jest to aż tak proste. Gdy w przypadku amatorskiej piłki nożnej jest to możliwe, siatkówki również jest to możliwe oraz koszykówki, to w przypadku hokeja nie jest to takie proste. Zimowe Igrzyska Olimpijskie wiedzą, co to absolutna dominacja. Niestety w najbliższych latach nie doczekamy się takiego czegoś, ponieważ w przyszłości świadkami byliśmy takich dominacji głównie z powodów, iż mogliśmy tam zobaczyć głównie kraje, które występowały amatorsko i niektóre kraje głównie w letnich Igrzyskach Olimpijskich dalej podchodzą jako do amatorskich turniejów.